Na nowojorskim lotnisku zatrzymano Brazylijczyka przewożącego dwie lalki. Mężczyzna mieszka i pracuje w USA.
Officer Mills asked you in the beginning, anybody give you something to bring to the United States?
Funkcjonariusz Miles pytał, czy ktoś dał panu coś do przewiezienia.
You say no, and he finds this, and the x-ray this is stuff inside of it.
Odparł pan, że nie, a tu mamy takie rzeczy.
How it looks like.
I jak to teraz wygląda? Słabo znam angielski.
Okay.
W lalkach znaleziono dużą ilość białego proszku.
Who told you to put this stuff inside?
A kto kazał włożyć to do środka? Nikt.
Stop, stop. I can tell you right now.
Moment, ja wiem, kiedy ktoś kłamie.
I can tell when somebody's lying.
Celnicy podejrzewają, że podróżny jest kurierem narkotykowym. Zatrzymany twierdzi, że nic nie wie o proszku.
If I find something like that in any bag, automatically I'm suspicious.
Takie znaleziska sprawiają, że robię się podejrzliwy.
Super suspicious.
Kurierzy często nie wiedzą, jaką substancję przewożą.
You don't hide stuff like that and have it in your bag for no reason.
Czegoś takiego nie ukrywa się bez powodu.
Huge dolls with 2, 3, 4 pounds worth of stuff inside.
Dwie duże lalki i kilka funtów białego proszku.
Test it.
Zrobię test i dowiem się, co to jest.
This. Find out right now.
Matos Meza sprawdza, czy to kokaina, metamfetamina czy fentanyl.
One of these patches pop positive, no good for you.
Jeśli coś się pokaże, będzie pan miał kłopoty.
You're lucky right now, everything
Na razie wynik jest negatywny. Użyto kilku testów, wszystkie dały wynik negatywny. Meza ma jeszcze jedno narzędzie, wykrywacz laserowy.
Pass me alcohol with this.
Podaj chusteczki. To urządzenie potrafi wykryć tysiące związków chemicznych.
I know exactly what it is.
Wiem, co to jest. Odczyt wskazuje, że chodzi o sól.
It's a mineral.
Minerał.
That's it.
Pozostaje ustalić, dlaczego mężczyzna tak bardzo ryzykował dla zwyczajnej soli.